Ty przed nami coś jest? Czy mi się wydaje?
Tunel.
To światło jest?
Chyba. Nie, czekaj. Ty, pociąg! Zjedź na bok! Nie, nie gadaj, że się zablokowałeś! Jedź! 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 Dobra, majster, słuchaj. Dzisiaj zostajemy dealerami. Pa, ho, pokażę ci. Pokażę ci. Patrz.
Bardzo ładny kaktus.
Co robisz?
Podoba mi się ten kaktus.
Czekaj, ale oddaj wiadro. O, patrz. Widzisz, co mamy? Patrz. Patrz.
No nie, może będziesz żygał.
Nie, będę robił bimbery. Będziemy robić bimber, tylko pierw musimy na zakupy jechać. Co dzisiaj jest za dzień? Sunday.
Niedziela.
Cholera, musimy poczekać. Dobra.
W sam raz na bimber.
No nie, bo musi...
Ej, ale tu możemy eksperymentownik zrobić.
Sklep zamknięty. Ale jest handlowa, nie niedziela, no.
Ale można eksperyment można zrobić.
Nie możemy.
Otwórz to.
No ale no nie możemy, bo... Kurde.
Jak? Nie da się otworzyć?
No da się, no zobacz, o.
Odkręć to.
A to się odkręca? To się odkręca w ogóle? To się chyba nie odkręca, się po prostu wlewa. Nie, dobra, weź, bo ty się nie znasz. Zostaw, to się nie... Tak się nie robi bimbru. <laughs>
Zostaw! No ja to zrobię odpowiednio. Jak ty to zamknąłeś?
Musisz wziąć tą pokrywę. O, i pa, czekaj.
Ale się nie da.
No bo to nie jesteś bimbrownik, ja jestem bimbrownik. O, patrz.
O, wybuchnie! Panie, to wybuchnie! Daj to na dwór.
O, i zostawiłeś, ty.
Daj na dwór. Szybko.
Zostawiłeś. Ej, ale zostawiłeś, gościu.
O, mam beczkę, co ty gadasz?
Ale kratę zostawiłeś.
Ja...
No dobra, no wyciągnij sobie.
Kurde, takie bimbery robienie, dobra, nie gra.
<laughs> Dobra, ty, ale my musimy iść, ja się muszę napić.
Oszukali mnie.
Dobra, słuchaj, ale plan jest taki, jedziemy na zakupy i tego, i w ogóle to widzowie wiem, że wypisaliście dużo o tym, żeby zrobić bimber, że pisaliście na Discordzie na przykład. Kto pisał, ten pisał. I tego, i będziemy dzisiaj robić bimber, aż chrypki dostałem.
Dobra, idziemy na zakupy.
Czekaj, się muszę wytłumaczyć, tak? No i tego. I wybaczcie, że dawno filmu z My Summer Cara nie było, ogólnie nie było filmów, ale Łajmi pracuje, więc możecie napisać Łajmowi, żeby nie pracował. To wtedy będzie więcej filmów.
Nie. Nie, nie, nie będę pracował, jak będzie więcej subów.
<laughs>
<laughs>
No, tak więc słuchajcie, dzisiaj robimy bimber, jak nam pójdzie, zobaczycie.
No,
Jest początek dnia, ty, my mamy cały dzień, żeby ten... Ja bym poszedł w kimę może, ty. O, akurat tego. Fatiguę mam duże. Dobra, mamy Mondaj. Majster Mondaj mamy. Tylko że ja muszę skorzystać z toalety, muszę skorzystać. O. Bo możesz w tym czasie zastanowić się, czym jedziemy. Satsumą czy tym?
rowerem.
Nie no, ale Satsumą czy vanem? Może vanem, co? Bo to duże zakupy.
Ty, a może połączymy przyjemne z pożytecznym, albo nawet nieprzyjemne z pożytecznym, bardziej śmierdzące z pożytecznym i pojedziemy szambiarem i przy okazji wyciągniemy te.
No. Nie wiem, czy mamy w ogóle co wybrać, ty. Bo chyba nie dzwonili, nie?
A, nie ma, nawet nie jest zaznaczone, że można. Łe.
No, to nie te. O, patrz, patrz, pa! Pa, deliver firewood!
O! Gdzie?
Na prawo.
O nie.
Ale to co, robimy dzisiaj, czy zostawiamy na kolejny film? Ja zostawię na kolejny film może, co?
No to dzisiaj robimy bimbrownik.
Dzisiaj bimbrownik, no. Dzisiaj bimbrownik. Czym jedziemy?
A dawaj vanem.
No to jedziemy vanem.
Ty, albo w sumie tyle Satsumy nie mieliśmy.
To co, Satsumą?
Może Satsumką pojedziemy, no.
Zmieści się tu? Zmieszczam zakupy? Zmieszczam chyba, nie?
Kurde, gabarnik pojemny, ja tam siedziałem w środku przecież.
<laughs> Dobra, to może być, jedziemy, dawaj.
Tyle Satsumki nie było, to jedziemy z Satsumką.
Dobra. No, widzowie, ci co nie wiedzą, to przypominam, że mamy... No czekaj, bo mi się pić chce, no nie wytrzymam. Przypominam widzowie, że mamy moda na duct tape'a, czyli żeby nam się Satsuma nie rozwalała. I no, i jedziemy, słuchajcie, sobie Satsumką, tylko się napiję. Ty, muszę się myć? Wypadałoby chyba przed tym, zanim do sklepu, nie?
No w sklepie nie czuję. Albo dobra, weź się wymyj.
No umyję się, bo to...
To może teraz pojadę, stary. Ty, bo chyba poprawili w tym launcherze, znaczy ogólnie optymalizację, bo mam więcej FPS.
O, to co, chcesz jechać?
No ja pojadę.
<laughs> To dobra. Jak chcesz, jak chcesz. A myślisz, żeby całkiem się umyć, czy w połowie?
Tylko nogi.
Okej, to już. Nogi najbardziej śmierdzą to. Dobra, jest kierownik, na kierownicy już. Co tu robi gaśnica pod siedzeniem? No, ja ready, ja siedzę. Dawaj.
O! Dobra, jak się biegi zmieniało?
G i B. Chyba.
Ale my to... O kurde, my to przebindowaliśmy.
To ja sobie dałem na 1 i 2. Nie wiem, jak ty sobie dałeś.
No come on!
<laughs> Zapomniał biegów. To jest ręczny. Ty tam patrz, żeby nam się tego paliwo nie skończyło, nie? Zanim ty tam ruszysz.
Nie denerwuj mnie!
<laughs>
<laughs> Nie mogę biegu zmienić. Już jestem głodny i się robi ciemno. Co jest?
Ty właśnie, bo nam sklep zamkną. Dawaj, ty, dawaj, dawaj. Ja sam nie wiem, pod jakie ja mam te biegi zmienione.
Poczekaj, bo to może...
A, ty! Alfa 4, Alfa 5 to nie jest myszka. To są cyferki na klawiaturze.
No to, ale zmieniłem to i nie działa.
A pokaż mi, a daj. A daj, ja spróbuję. Suń się. Suń się. No suń się. No bo tu ki wyrwiesz zara, no.
Nie mogę wyjść! Co to było?
No i u mnie działa. No patrz, no jadę.
Zgliczowałem się!
Jak się zgliczowałeś? Co?
No nie mogę się ruszyć.
Kurde, gościu.
Podjedź pasażerownikiem. <laughs> Jak co, fuck majster, ty. Jak do kościoła, kurde.
O, czekaj, bo zgasł.
No nie mogę się ruszyć.
No jak, no co ty narobiłeś, że się nie możesz ruszyć?
Czekaj, bo to normalnie... Ja nie
Daliśmy Łajmowi wejść do samochodu i hop nie wie jak chodzić.
<laughs> Postaw mi motorynkę.
Ale to ci nic nie da raczej, ty. Masz. Chyba musisz jeszcze raz na serwer wejść, wiesz?
Ja nie mogę! Kurde, popsuta gra, co to ma być?
Kurde, narobił. Dobra, podejście numer 2.
Ty, a zabieramy... A nie można zabrać śpiworów.
Tym razem mam nadzieję, że Łajmi nie będzie, kurde, psuł sobie umiejętności chodzenia. Jeszcze się muszę umyć. Znaczy nogi trzeba umyć, o.
Dobra, dawaj, jak siadam.
Gdzie ja się myję, nie tak jak ty, kurde. Do miasta jedziemy, hopie. Ty, ale z sikaniem to jest przypał, nie? Zaczniesz, to już nie przestaniesz, no. Dobra, i tylko teraz gościu jakby ten...
Ale mi skrzynia nie działa dalej, nie wiem, co się dzieje.
No bo one się nie zmieniają, jak stoisz. Mi się też nie zmieniają, a czekaj, odpalę. O, mi działa, pa, o.
Dobra, dobra. Dawaj, dawaj mi.
Tylko gościu nie rozbij nas, proszę cię. Co robisz? Gościu, co ty robisz?
Cicho! Zgas mi pod górkę.
<laughs>
Dobra, jednak dalej mam 15 FPS.
Kurde, to niedobrze. <laughs> Nie, to niedobrze.
Mogą być problemy.
Ale to może będziesz wolno jechał, może dojedziemy dzięki temu. Teraz pytanie, co gorsze, rozwalić się po drodze, czy nie dojechać na czas?
Ty mi mów, gdzie mam skręcać, jak coś.
A prosto.
No, skręcać prosto w sumie ma sens.
<laughs>
<laughs> Ale paki rajd, rajdowiec ze mnie.
No, jakbyśmy się ścigali.
Widziałeś jaki ze mnie, kurde, szutrowy King Kong?
Szutrowy King Kong. Nowa ksywa na dzielni. Dobra, pytanie, czy wolisz jechać przez asfalt, czy nie asfalt?
Ty jedziemy teraz.
Czekaj, gdzie ty wyjedziesz na torach? A dawaj jolo torami, jedź.
Lewo, lewo czy gdzie?
W prawo, w prawo, ale nie wiem, czy się nie zawiśniesz na tych torach. No tak trochę...
Patrz, czy pociąg nie jedzie.
No kurde, na pewno zobaczy.
Ty przed nami coś jest, czy mi się wydaje?
Tunel.
To światło jest?
Chyba. Nie, czekaj. Ty, pociąg? Zjedź na bok! Nie, nie gadaj, że się zablokowałeś. Jedź! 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 Jedźmy torami, powiedział. Będzie fajnie, powiedział.
Ale stary, zaczepiłem się nagle. Jechałem normalnie i nagle tak jakby cię coś przyspawało do torów.
No tak, dlatego ja powiedziałem, żebyśmy się nie zablokowali tylko.
Tam chyba nasza szyba leży.
<laughs>
Dobrze, że tego moda mamy.
Ty.
Gdzie my jesteśmy?
Ale my za mapę nie polecieliśmy. Nie wiem, chyba nie. Chyba wjechaliśmy w teren, gdzie nie powinniśmy wjechać. Kurde, zachciało mi się torami jechać. Ej, ale myślałem, że zdążysz zjechać ogólnie, dlatego ja taki spokojny byłem, jakby taki pociąg.
No ja... A ja mówię, ty mówisz tunel, ja mówię ty, ale widzę światło. Próbuję go obrócić.
A ja byłem spokojny, bo ja myślałem, że ty zdążysz, ale jak się zablokowałeś, to już wiedziałem, że mamy przerąbane.
No stary, normalnie tak jakby cię coś złapało i tak przyspawało do podłoża, tak nie mogłem się ruszyć.
Dobra, ale no.
Ale jest plus taki, że zobaczyliśmy mapę z góry.
Jadę teraz ja, bo Łajmi już stracił licencję kierowcy. Miał szansę, nie wykorzystał.
Zgubiłem w krzakach.
Ale naprawdę spodziewałem się, że kurde zdążysz zjechać, bo tak patrzę, powoli jedzie, zdąży zjechać.
Ja też.
<laughs> Ale to...
Ja myślę, że tam działają jakieś siły nieczyste, stary, bo ja jechałem, zacząłem hamować, zwalniać, chciałem na pobocze zjechać i nagle takie i mnie złapało, coś przyspawało do toru.
Ale... No jak się zablokowałeś o te tory, to już miałem...
Wariot! Wariot jedzie, uważaj!
O cholera. Dobra, zjedziemy mu. Ale przejechał. Słyszałeś ten warkot, ten ryk silnika?
No.
Kurde. Takiemu to dobrze. No, ale tego, jak zahaczyłeś już o te tory, to już miałem w głowie myśl, że no...
Podtuninowany.
GG.
Jak następnym razem wpadnę na pomysł, żeby jechać torami, to mnie strzel w łeb.
Nie, ale to był dobry pomysł, tylko że kurde, ten pociąg, on nigdy nie jeździ, a teraz jechał. Trzeba byłoby się zabrać za tuning Satsumy kiedyś, ale powiem ci,
No. Ale to trzeba kasiorę uzbierać.
że kurde, nie wiem, czy nie musielibyśmy pierw mechanikowi zostawić, żeby nam tego naprawił. Karoserię ogólnie. Blachy.
A to nie wiesz, że się na końcu takie rzeczy robi. Aha.
No, <laughs> sobie robienie tego na końcu to może być dobry pomysł, no.
Gdzie to?
Stary, no, zablokowałem się na boku i no, musisz wyjść i popchać.
Gdzie?
Ło, ło, ło.
Co ty robisz?
No nie wytrzymam, no. No, wreszcie wjechaliśmy na normalną drogę, tu możemy jechać, patrz.
Ty, a do której jest sklep w ogóle?
A nie wiem. Stary.
A no weź, no te baby jagodzianki są stałe, to się śmieją.
Nawet...
Nawet bokiem nie potrafi na asfalt wjechać.
<laughs>
O ten chłop, zobacz, ze śmiechu też pas zmieni.
Nawet asfalt nas spowolnił, ty, w sensie pokonał.
Jeszcze takim pogiętym samochodem jedziemy.
No bo co, bo pogięty to gorszy?
Ej, co jest grane? Ja tak krzywo siedzę, czy mamy takie krzywe auto?
Nie, <laughs> mam takie krzywe auto. Pak się rozpędzamy. Słyszysz tą turbinę?
Ale po asfalcie to idzie.
Słyszysz tą turbinę z tyłu? Z przodu?
Słyszę, jak wyje ten silnik, już ma dość. Chłopca ma po jednej turbinie na każde koło.
<laughs> Ważne, że działa.
Jakbyś kogoś mordował teraz. <laughs>
Patrz, widzisz?
Ale wszedł.
Widzisz? Mówiłeś coś?
Będziesz to malował.
Mówiłeś coś o driftach? Kurde? Że nie umiem?
A ja akurat mrugałem.
Że się śmieją? O, patrz, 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 patrz.
Siema, widzieliście to? Nowe auto. Znaczy nowe auto.
Kurde.
Nowe części.
Nubki. Chcielibyście tak jeździć jak ja.
Czekaj, bo mi się drzwi za czasu. Bo siara, czekaj, niby szukam portfela.
Dobra, dobra.
Ale nie mogę drzwi otworzyć.
Czekaj, bo świateł nie zgasiłem. I czemu mi świecą światła, jak są...
Ty, bo się drzwi nie zamykają. Bo się drzwi nie zamykają. <laughs> Weź podpowiedź.
Świecą mi zgaszone światła, co jest?
No zwarcie. To nic, że nie umiemy wyłączyć. To akurat tak działa nasze auto. Co? Co? Myślisz, że z Karynką to co? To co?
Dobra, chodź, nie trać czasu na tego robaka.
O.
Idziemy. Dobra, słuchaj, majster. Majster.
Czekaj, bo się, pa co oni robią? Świrują.
Co robią? Co robią?
O, przestraszyli się mnie.
A nie, u mnie to się stoją. Dobra, ty, majster, tak o. 6 cukrów i ponoć jedne drożdże. I dobrze byłoby mieć jakieś, na przykład tu o, koncentrat sokowy, żeby mieć butelki na to, nie? W sensie gdzie wlewać, wiesz o co chodzi. Bo nie mamy chyba żadnych butelek w domu. Więc kupimy sobie tutaj trochę tego i 6 cukrów.
Ty, bo on mówi, że jestem w zielonym samochodzie, to że niby jest pijany. To nasz wujek.
Skąd wiesz? Skąd wiesz, że on tak, skąd wiesz, że tak mówi?
No gada teraz do mnie. Dobra, ile tam już wziąłeś wszystko?
Wziąłem wszystko, no, wszystko wziąłem. To jest, to są te chyba drożdże, nie? Chyba tak.
Nie wiem. Bierz wszystko.
Nie no, wziąłem drożdże, ale czekaj, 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 bo my na tym musimy zarobić. My to pójdziemy opchnąć później.
No, ale to będzie tyle kasiory, panie.
Tak, ale to chyba to, dobra, no to okej, to kupujemy.
Bo to nic nie ma, co wygląda jak drożdże, no co?
No to było to chyba, no. Dobra, zakupy mamy.
Ty czemu zostawiłeś potato chipsy i mleko?
A to nie moje.
O to stare nasze chyba.
A możliwe. Idziemy robić biznes.
To zobaczycie moc.
Idziemy robić biznes, no.
Odpalaj, odpalaj. Pfu. Pfu. Aż ci się muzyka skończyła na darmowym YouTube.
<laughs> No, reklama mu się włączyła.
Music. Ha.
Czekaj, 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 patrz, patrz.
No ale siara. Pfu. Ale nie w beczkę, ty.
Dobra, nara, lamusy.
Dawaj.
O.
Wąchajcie, wąchajcie szpaliny.
Możemy jechać, dobra, idziemy robić biznes. Ale ta nasza Satsuma mgnie.
Dobry tunik. Nie, zły.
Cześć, zapomniałem mleka. <laughs> Trzeba wrócić.
<laughs> Gdzie tu chłopie, zaraz zawieszenie wybijesz i będzie znowu jakiś.
A, dobra, jednak tego mleka nie potrzebuję.
Ty, co to za ścieżka tam po prawej?
A nie wiem, a można kiedyś sprawdzić.
Ty słyszałeś?
Ja myślałem, że wilkołak i to pies.
Nie, pali się, pali się, pali się, pali się, pali się, samochód się pali.
Co? Mi się nie pali, ale okej.
A mi się pali się.
Bierz gaśnicę.
Wyciągaj szybko. Wziąłem. Jak się tego używa?
Normalnie, klikaj.
Kurde, maska się otwiera tutaj od wewnątrz. Czekaj, mam problem, żeby maskę otworzyć. O, a czekaj, chyba się nie pali już.
Psika, psika.
A się nie pali, chyba.
Co ty akcję tutaj robisz? Ja tutaj już kufajkę ubrałem.
Wypsikały? Całe wypsikałeś?
Tak.
No to dobra. Trudno, dawaj. Jedziemy.
Znaczy nie całe, ale psikam.
To nie psikaj już więcej, jak nie trzeba. Ty no...
Może nie mamy płyn. Dym się pojawił.
No pojawił się.
A jaką temperaturę ci pokazuje?
A nie wiem. A nie no, na środku jest mniej więcej. No ale chyba nie mamy, ty.
No to ładnie.
Nie no, gościu!
Hamuj! Hamuj! O, normalnie się zatrzyma. Ej, ale możemy się z nim zabrać chyba.
Dobra, dawaj, zobaczymy. Może nas zabierze.
Ale stój! Daj okejkę, żeby się zatrzymał. Okejkę.
A jak się okejkuje?
O chyba, albo K. Stój! O.
Kurde, zakupy, zakupy! Satsuma!
Zabiłeś go!
Jak?
Ja nie mogę.
Co?
Nie żyje.
No jak?
No krew. I odjechał! Ty, on nie żyje.
No nie, ucieka! Ucieka, stój!
On nie żyje, on nie...
<laughs> Stój! Stój, bandyto! No i pojechał.
On umarł? Się rozmazał na cały samochód i odjechał. <laughs> O, ale... Jak to się mówi? Na gościa, co tak udaje? Symulant!
Co za hop.
Ja nie mogę. Dobra, trzeba to auto <laughs> doprowadzić do porządku. Jeszcze nam zjechało!
No to nieźle, ty. Gościu, nigdy więcej Satsumą nie jedziemy. Satsuma to jest szrot. Się jechać nie da i nie działa.
Nie, ale to będzie trzeba... Wiesz, że to będzie trzeba potem przyprowadzić.
Damy radę. Kiedyś się tam zawoła kogoś. Dobra, słuchaj, tego. Te juice'y wziąłem nam, one nam będą potrzebne. W sensie będzie nam potrzebny ten, butelka, nie? Ponoć.
O, środek na komary, przyda się.
Nie, to się to nie przyda. Nie dodawaj tego, zepsujesz. Dobra, i tego. Pierw nalejmy wody.
To będzie kociołek Panoramiksa.
Nie wiem, ale to się chyba nie wlewa się tutaj coś. Bo może pod prysznicem trzeba wlać. Czekaj. A wlewa się tu coś, ale idę pod prysznic. No, ja ci mówię, majster, nie?
Myślisz, że jakbym walnął sika, to będzie mocniej kopać?
Nie wiem.
Bo i tak my nie będziemy tego pić, nie?
No nie, a spróbuj.
Kurczę, za mało mi się chce siku. Dobra, tam trochę da. <laughs> Jakiemuś gościowi, cwaniakowi sprzedamy. Tym mafiozom sprzedamy. Lemoniadowy ten, bimber.
No jak się będzie dało, to czemu nie? Dobra, no i wrzucaj cukier. Cały cukier jaki jest, wrzucaj.
Do tego.
Ta, ale to...
Tak, no rzucaj po prostu, rzucaj.
I co tam jest cukier? Ty no, cukier się da.
No jest, jest. Rzucaj, rzucaj. I masz. Rzucaj drożdża. Teraz. Tu masz drożdża.
Jednego?
No, rzucaj. O. I teraz zamykamy.
To tyle? A dżut?
Juice nie, juice nie. I ponoć tyle. I teraz trzeba czekać ponoć. Skoro mamy bimbra zrobionego, teraz trzeba wypić butelki, żeby mieć do czego zapakować. Tak więc...
Tu do tego się daje? A nie do wiadra?
Nie, do tego. Z wiadra trzeba tutaj przelać. Czekaj. Otworzyłem. O kurde, patrz. Tak ma być?
Czekaj, jak to się otwiera, bo ja nie widzę.
Prawym musisz tam na ten kliknąć. Czekaj, idę się odlać.
<laughs> Jo, co to za kakao, ty?
No właśnie takie dziwne, nie? Czekaj chwilę, czekaj na mnie, bo ja się tu myję i ten. I załatwiam potrzeby.
O, mam! Nalałem!
Dobrze, ja też nalałem, ale czekaj.
Ale nie... <laughs> Masz tutaj w tym na butelce kildziu?
No. Mam.
No. To musisz to zanurzyć.
O, no to git. No i kurde, pa, hopie. Czekaj, bo to trzeba wypić jeszcze sok. Pamiętaj, żeby powypijać z nich, nie?
No właśnie, ja mówię, co się nie nalewa, żeś nie wypił.
Nie, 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 napiłem się, cholera, nie chcę! Nie!
No i to ładnie, żeś narobił.
Nie wytrzymam, no. No nie, no i teraz będę pijany cały dzień.
Ładnie, ale to będzie widać, że dobry towar mamy.
Kurde, no. Ty, czekaj, bo tu jeszcze sok jest, o. Pakuj do samochodu. O.
Ja zamykam, żeby się nie wylało.
No, i pakuj do samochodu i jedziemy opchnąć. Ogólnie mega długo trzeba było czekać. Ile? 2 tygodnie czekaliśmy? Nie, tydzień, coś takiego, no.
Dużo. Ale to może nam się coś popsuło.
W każdym bądź razie długo trzeba było czekać.
Ty, tu jest jedno nienalane, ty.
Jak jedno nie nalane? Jak jedno nie nalane?
Sprawdź, czy tam wszystkie tu o Kilju jest.
Pokaż, pokaż mi to. Pokaż, pokaż mi to.
Teraz jest puste.
No jest Kilju.
Tu?
No u mnie jest Kilju.
Poka.
No jest Kilju, no zobacz sobie.
Ja mam empty, dobra, czekaj.
Co nalej tam. Będzie podwójna dawka. Jedziemy, tam patrz na towar z tyłu.
Co ty to robisz? Ręczny wy...
Ty weź ręczy, bo to pewnie u ciebie jest i się buguje. Jadę na jedynce, kurde, lepiej niż Satsuma chodzi, ty.
Ale to jest taki ręczny specjalny do driftu, nie? Tak pszk, co ciąga. Patrz, bo to jest pociąg, nie?
No.
Pociąg. A jakby tak nadciąg.
Ale to
Albo podciąg.
jest pociąg, a nie podciąg.
No. Ale może być naciąg na przykład. Albo przedciąg.
Ale pociąg pociąga, a nie naciąga.
Ale to może być, bo to jest, że po, nie? Coś, że jest po. Ale to może być jeszcze przedciąg.
Nie, bo to chodzi, pociąg jest od pociąga.
Albo w czasie ciąg. Co ty gadasz?
No tak mi się wydaje, no ma to sens.
Mówisz w ogóle.
No pociąga wagony, no.
Gada.
Kurde, gościu.
Zresztą ty analizujesz polski język.
O, to chyba nie tu jeszcze. Ty, o babci może sprzedamy. Nie, babcia chyba nie.
Nie, tutaj to było drzewo.
O, bo drzewa stał. Widziałeś?
No. Wyszedł ze szpitala.
No, nie. Tak, on się chował, stary. O, tutaj jest chyba. O! Nie! Maciek, bo to my tak udajemy tylko. Tak naprawdę mamy wszystko pod kontrolą. Nie martw się. No weź, Harry, nie.
Kurde, czekaj, bo tu ten rów. Chcesz?
Dobra, miałeś być trzeźwy, jak kupujesz od nas.
O, pa, pa.
Jak to na chrzała wziął, ty.
O! Pa, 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 daję pieniądz.
Ile daje?
170. A czekaj.
Uuu.
A dajmy mu więcej na tego. Daj mu więcej już. Może kupi resztę naraz. Przy kolejnej płatności.
Czekaj, masz tu po mnie, bo ja mam juice.
Ale u mnie to jest kilju.
Ty, on nie chce więcej, czy co?
A jak muszę więcej ten, to muszę... Chcę sprzedać więcej, to teraz moja kolej, żeby wypić. Co jest, ty, panie?
O, ty ja... A nie, w sumie nie.
Dobra, ja wypiję. No, ja ci mówię, majster, nie?
Myślisz, że jakbym walnął sika, to będzie mocniej kopać?
Nie wiem.
Bo i tak my nie będziemy tego pić, nie?
No nie, a spróbuj.
To dawaj, poświęć. A bo to się trzeba z nim tutaj, wiesz, zakumplować. Ej, czemu mi pieniądze znikły z konta?
Fuck! Napiłem się drugiego. Dobra, napiłem się, napiłem się. O, daję, hajs. O, 680! O!
<laughs> Skamerujemy go chyba. Panie, po tej fotowoltaice to będzie pan taki bogaty.
Kurde, czej. Idę się napić, bo... Nie, to chodzi po prostu o to, że jak chcesz więcej sprzedać, to musisz się z nim napić. I wiesz, i no. Trzeba się więcej napić po prostu z nim. I wtedy możesz więcej sprzedać.
Co ty to gadasz, ty?
No ja nie chcę być pijanym za każdym razem, jak będziemy sprzedać bimber, ty. Najgorsze jest to, że straciliśmy butelkę, bo napiłem się tą, co niosłem, a trzeba było się napić...
I oddaj, gościu.
A trzeba było się napić ze Stasza. Ty, no jeszcze zostało.
No, to będzie na potem.
Dobra,
Jak się pojawią butelki.
będzie na potem, niech się tutaj... O. Dorobi się, o. Dobra.
Dobra, daj.
Zanoś do fury.
Wow, nie wyrobiłem w zakręcie, ty.
Zanosimy do fury i zawieziemy jeszcze nam mu tą partię i niech ma. I mu starczy.
Ty uważaj, bo się krzywo chodzi.
No ja się idę napić, może. Kurde, no to znowu chcę, żebym pił z nim. Nie chcę z tobą pić.
Kurde, no dobra, napiję się, no. Dobra, dawaj kasę, kurde. O, 680, o, no.
Ty... O, no, dostałem też, kurde. Dobra, a resztę zabieram.
No zabieraj, zabieraj.
Daj, póki nie widzi, póki nie...
Pakuj na ty. Ja nie mogę, to ty musisz. To ty masz tam sok w swojej głowie, dla mnie to jest, no.
A możesz ruszyć to, co już ja ruszyłem?
Nie. Ale no dobry profit, tylko trzeba butelki mieć, butelek mieć więcej.
No.
Znaczy...
Kurczę, jakby to gdzieś... Albo przelać do czegoś innego, czy on tylko w butelkach bierze?
Nie wiem, chyba w butelkach. Dobra, ale zrobione, zrobione. Byle nam policja za bimber nie przyszła do chaty, nie?
Nie przyjdzie, zawsze to mówimy, że szok żabki.
No, dokładnie. No, tak więc widzowie, w tym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym. Zapraszam też na inne serie, Drive Beyond Horizons na przykład. I trzymajcie się, cześć, cześć. Nie bójcie słuchać. Nie, nie słuchajcie.
No co ty gadasz, to za głupi mikrofon.
<laughs>
No.
No.